Czy naprawdę wiesz, kim jesteś? Jesteś tego pewien? Bo powiem ci coś, co może zabrzmieć absurdalnie. Imię, które nosisz, to nie ty. Ciało, które widzisz w lustrze, również nie jest tobą. Kim więc jesteś w końcu? Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, że możesz całe życie żyć w przekonaniu o kłamstwie dotyczącym twojej własnej tożsamości? Zabiorę cię teraz w miejsce, do którego niewielu odważa się wejść, do twojego wnętrza. Bo jeśli nie odkryjesz, kto naprawdę kontroluje twoje życie, będziesz nadal żył na autopilocie, reagując, powtarzając schematy, które nie są twoje. Jeśli to cię niepokoi, to świetnie. To znak, że masz się zmienić. Kiedy ktoś pyta, kim jesteś? Jaka jest twoja pierwsza odpowiedź? Zwykle mówisz swoje imię, zawód, wspominasz może swój wiek lub miejsce zamieszkania. Ale powiem ci coś, co może wydać się dziwne. Nic z tego nie jesteś ty. Twoje imię to nie ty, twój zawód to nie ty, twoje ciało to nie ty. To tylko etykiety, które otrzymałeś, role, które przyjęłeś, ale one nie definiują tego, kim naprawdę jesteś. Pomyśl o tym przez chwilę. Kiedy mówisz moje ciało, moja ręka, moja noga, zdajesz sobie sprawę, że jest w tobie coś, co posiada to ciało? Kim więc jest ten właściciel? Większość ludzi nigdy nie zadaje sobie tego pytania. Wierzą, że są tylko tym, co widzą w lustrze i całe życie spędzają uwięzieni w tej iluzji. Dlatego tak wiele osób żyje zagubionych, niepewnych siebie, czując się bezwartościowych. Bo kiedy utożsamiasz się tylko ze swoim wyglądem lub z tym, co inni ci wmówili, żyjesz ograniczonym życiem. Ile razy wierzyłeś, że nie jesteś zdolny do osiągnięcia czegoś, bo ktoś tak dawno temu ci powiedział? Ile razy patrzyłeś w lustro i myślałeś, to wszystko, to po prostu ja, nie mogę się zmienić? Powiem ci coś, co może cię szokować. dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi spędza całe życie, nie odkrywając, kim naprawdę są. Reagują na to, co się dzieje, podążają za schematami, powtarzają historie, które nie są ich, po prostu dlatego, że nigdy nie nauczyli się spojrzeć w głąb siebie. Czy wiesz, że przez większość czasu żyjesz na autopilocie, kopiując zachowanie ludzi wokół ciebie? Od dzieciństwa jesteś warunkowany do myślenia i działania w określony sposób. A kiedy dorastasz, kontynuujesz ten schemat, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Ale chcę, żebyś to zrozumiał.
Nie jesteś tylko ciałem chodzącym po ziemi. Nie jesteś imieniem na swoim akcie urodzenia. Jesteś istotą duchową, z potężnym umysłem, żyjącą w ciele fizycznym. A oto coś jeszcze głębszego. To, co widzisz w lustrze, jest tylko fizyczną manifestacją tego, co dzieje się w twoim umyśle. Oznacza to, że obraz, jaki masz o sobie wewnątrz, kontroluje wszystko w twoim życiu. To, co robisz, ile zarabiasz, gdzie idziesz. I dlaczego jest to takie ważne? Ponieważ jeśli nie odkryjesz, kim naprawdę jesteś, będziesz nadal wierzył w iluzję i pozwalał okolicznościom decydować za ciebie. Będziesz nadal powtarzał, nie mogę, nie dam rady, tak już jest. Ale co, jeśli to wszystko jest kłamstwem? Co, jeśli jesteś o wiele więcej, niż sobie wyobrażasz? Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad tym? Sam przez lata żyłem, nie wiedząc o tym. Myślałem, że moje życie jest ograniczone przez moją przeszłość, złe wybory, brak wykształcenia. Uważałem, że jestem tylko facetem, który rzucił szkołę, który zmieniał pracę za pracą i nigdy nie osiągnie niczego wielkiego. Ale wszystko zmieniło się, gdy zacząłem zadawać sobie to proste pytanie, kim ja naprawdę jestem. Nie kim świat mówi, że jestem, ale kim naprawdę jestem w środku. Teraz chcę, żebyś się zastanowił, kto kontroluje twoje życie dzisiaj. Czy to ty naprawdę? A może są to przekonania, które ci wpojono? Bo dopóki wierzysz, że jesteś tylko imieniem, zawodem, ciałem, będziesz nadal żył ograniczonym życiem. Ale w chwili, gdy zrozumiesz, że jest w tobie coś o wiele większego, że jesteś zdolny do stworzenia wszystkiego, wszystko się zmieni. Zapytam cię więc o coś, co może cię zaniepokoić. Czy naprawdę wiesz, kim jesteś? Pomyśl uważnie, bo większość ludzi nie wie. I może dlatego tak wielu żyje sfrustrowanych, nieszczęśliwych, bez celu, ale nie musi tak być w twoim przypadku. Możesz wybrać poznanie siebie. Możesz wybrać przejęcie kontroli i odkrycie mocy, która zawsze była w tobie. A kiedy to zrobisz, zrozumiesz, że osoba, którą myślałeś, że jesteś, nigdy nie istniała. To był tylko fałszywy obraz, stworzony przez wszystko, co usłyszałeś, czego się nauczyłeś, co zaakceptowałeś jako prawdę. I to wyzwalające, bo skoro ten obraz nie był prawdziwy, możesz stworzyć nowy. Potężny obraz, pełen pewności siebie, zdolny do przyciągania wszystkiego, czego pragniesz. Powiedz mi teraz, czy jesteś gotowy przestać żyć w iluzji i odkryć, kto naprawdę dowodzi? Bo uwierz mi, to nie świat na zewnątrz, to ty. Zawsze tak było.
Od chwili, gdy się urodziłeś, zaczęło się coś dziać, nie zdając sobie z tego sprawy. Byłeś programowany. Programowany przez rodziców, przez szkołę, przez telewizję, przez środowisko, w którym dorastałeś. Każde słowo, które usłyszałeś, każda postawa, której byłeś świadkiem, każde przekonanie, które ci powtarzano, wszystko to zostało zapisane w twojej podświadomości. A wiesz, jaki jest problem? To, że to programowanie rządzi twoim życiem dzisiaj. Chcesz zobaczyć, jak prawdziwe to jest? Ile razy słyszałeś takie zdania jak pieniądze nie przynoszą szczęścia, trzeba ciężko pracować, żeby zarobić na życie, duże marzenia są niebezpieczne, bo rozczarowanie boli bardziej. Założę się, że więcej niż raz. I nie zdając sobie z tego sprawy, zaakceptowałeś tę ideę jako absolutne prawdy. Osadziły się w twoim umyśle, tworząc schemat, który dziś kontroluje to, jak myślisz, czujesz i działasz. A teraz coś, co może cię przestraszyć. dziewięćdziesiąt pięć procent wszystkiego, co robisz każdego dnia, jest rządzone przez twoją podświadomość. Oznacza to, że nie podejmujesz decyzji w oparciu o to, czego naprawdę chcesz, ale o tym, w co zostałeś uwarunkowany. Dlatego tak wiele osób chce prosperować, ale nie może. Bo bez względu na to, jak bardzo ich usta mówią, chcę więcej pieniędzy, ich umysł krzyczy, na to nie zasługujesz, to nie tak, to dla ciebie niemożliwe. Przez lata tak żyłem. Rzuciłem szkołę, nie miałem żadnych kwalifikacji, wciąż zmieniałem złą pracę na jeszcze gorszą. Pracowałem w fabrykach, na stacjach benzynowych, robiąc rzeczy, których nienawidziłem. A wiesz, co było najgorsze? Wierzyłem, że na to zasługuję. Patrzyłem na ludzi sukcesu i myślałem, oni są inni, ja nie mogę być taki. Takie było moje programowanie. Aż pewnego dnia usłyszałem coś, co zmieniło wszystko. Jeśli nie podobają ci się wyniki, które otrzymujesz, musisz zmienić siebie, bo to są twoje wyniki. To mocno uderzyło. Po raz pierwszy zdałem sobie sprawę, że to nie okoliczności mnie powstrzymywały. To byłem ja. Teraz chcę, żebyś pomyślał o swoim życiu. Ile razy próbowałeś się zmienić, ale czułeś, że coś ciągnie cię z powrotem w to samo miejsce? Ile razy postanawiałeś coś w nowym roku? Zaczynałeś entuzjastycznie, a potem przestawałeś. To nie brak siły woli. To programowanie. To jak próba uruchomienia nowej aplikacji na starym systemie operacyjnym.
Po prostu nie działa. A wiesz, co jest jeszcze bardziej okrutne? To programowanie nie jest twoją winą. Zaczęło się, gdy byłeś dzieckiem i nie miałeś świadomości, żeby cokolwiek kwestionować. Kiedy byłeś mały, twój umysł działał jak gąbka, wchłaniając wszystko bez filtra. Jeśli dorastałeś, słysząc, że pieniądze są brudne, że bogaci ludzie są nieuczciwi, zgadnij, co się stanie, kiedy spróbujesz prosperować. Twoja własna podświadomość sabotuje cię, bo wierzy, że bogactwo jest czymś złym. I to się nie kończy na pieniądzach. To dotyczy relacji, zdrowia, sukcesu. Jeśli ktoś powiedział ci, że nie jesteś wystarczająco dobry, że nie masz zdolności, to stało się częścią twojej tożsamości, a teraz nosisz to, jakby to była prawda. Ale tak nie jest. To tylko program, a każdy program można przepisać. Teraz pozwól, że cię o coś zapytam. Ile razy przyłapałeś się na tym, że zachowujesz się dokładnie tak samo jak twoi rodzice, mimo że obiecywałeś sobie, że nigdy nie będziesz taki? To jest moc programowania. Jest tak silne, że powtarzasz schematy, których nawet nie lubisz, po prostu dlatego, że to jest w tobie zakorzenione. A wiesz, co jeszcze mnie zadziwia? Większość ludzi nigdy tego nie odkrywa. Spędzają całe życie obwiniając brak możliwości. Rząd, gospodarkę, szczęście, ale nigdy nie przestają patrzeć w głąb siebie i zdać sobie sprawę, że prawdziwe więzienie jest w ich umysłach. Ale chcę, żebyś teraz coś zrozumiał. To więzienie można złamać. Nie musisz żyć uwięziony przez te stare przekonania. A wszystko zaczyna się, gdy zdecydujesz się przejąć kontrolę i zakwestionować to, co jest w twojej podświadomości. Bo dopóki tego nie zrobisz, będziesz nadal żył życiem, które nie jest twoje, ale raczej życiem, które zostało dla ciebie zaprogramowane. Powiedz mi więc, czy będziesz nadal pozwalał temu programowaniu decydować o tym, kim jesteś? Czy zaczniesz przepisywać swoją historię? Bo uwierz mi, to jest możliwe, ja to zrobiłem. A jeśli ja mogłem bez wykształcenia, bez perspektyw, bez niczego, ty też możesz. Pytanie brzmi, czy jesteś gotowy przestać żyć na autopilocie i przejąć stery własnego umysłu? Poznałem kiedyś mężczyznę, a ta historia nigdy nie wyszła mi z głowy. Był inteligentny, utalentowany, miał wszystko, żeby odnieść sukces. Ale był problem, nie wierzył w siebie. Od dziecka słyszał, że nie jest wystarczająco dobry, że nie może marzyć o wielkich rzeczach, że musi zadowolić się małym.
Ta idea powoli wkraczała mu do głowy, aż stała się absolutną prawdą. Dorósł, dostał przeciętną pracę, taką, która pozwala opłacić rachunki, ale nie spełnia marzeń. Każdego dnia budził się, szedł do pracy, robił to, co musiał, wracał do domu i myślał, czy to wszystko, czy życie naprawdę jest tylko takie? Ale nigdy nie odważył się zmienić. Dlaczego? Bo obraz, jaki miał o sobie, był słaby. Nie widział siebie jako zdolnego, nie wierzył, że zasługuje na więcej. Pewnego dnia firma przeprowadziła redukcję etatów i zgadnij co? Został zwolniony. To było, jakby mu się ugięła ziemia pod nogami. Nie miał planu B, żadnej przedsiębiorczej odwagi, żadnej wiary w swoją zdolność do odbudowy. Obserwowałem, jak ten człowiek się załamuje. W krótkim czasie stracił niemal wszystko. Nie tylko pracę, ale i pewność siebie, radość, nadzieję. A to wszystko nie stało się dlatego, że był niezdolny. Stało się, ponieważ wierzył, że jest niezdolny. Teraz chcę, żebyś się zatrzymał i pomyślał, ilu ludzi znasz, którzy żyją w ten sposób. Może to ty. Może tkwisz w pracy, której nienawidzisz, ale nie masz odwagi jej rzucić, bo uważasz, że sobie nie poradzisz. Może marzysz o założeniu własnej firmy, ale wierzysz, że to nie dla ciebie. Ile okazji minęło cię, bo ten głos w twojej głowie powiedział: nie dasz rady. Zadaję ci kolejne pytanie, ile cię to już kosztowało? Nie mówię tylko o pieniądzach, mówię o marzeniach, czasie, szczęściu. Ile razy przegapiłeś coś niezwykłego, bo uwierzyłeś w kłamstwo, że nie jesteś wystarczająco dobry? Kiedy myślę o tym człowieku, nie widzę kogoś pechowego. Widzę kogoś, kto całe życie żył pod dyktando błędnego obrazu samego siebie. Bo oto prawda. Obraz, jaki masz o sobie, jest jak termostat. Określa, jak daleko zajdziesz. Nie ma znaczenia, czy wygrasz na loterii. Jeśli ten obraz się nie zmieni, znajdziesz sposób, aby wrócić do tego samego punktu. Dlatego tak wiele osób, bogacąc się, traci potem wszystko. Nigdy się wewnętrznie nie zmienili. I powiem ci coś, co może zaboleć. Jeśli teraz się nie zatrzymasz, by zmienić ten obraz, zapłacisz wysoką cenę. Będziesz nadal żył życiem, które nie jest tym, którego chcesz. Dotrzesz do końca, spojrzysz wstecz i zapytasz siebie, dlaczego nie zrobiłem tego inaczej. I nie ma nic bardziej bolesnego niż żal z powodu niewykorzystania swojego pełnego potencjału. Ale nie musi tak być w twoim przypadku.
Bez względu na to, gdzie jesteś, bez względu na to, co ci powiedziano, możesz się zmienić. Ale zaczyna się od wyboru, od decyzji, by przestać akceptować to kłamstwo, które cię ogranicza. Więc odpowiedz mi z pełną szczerością. Jak długo jeszcze pozwolisz fałszywemu obrazowi dyktować twój los? Bo dopóki nie zdecydujesz się go zmienić, nic na zewnątrz się nie zmieni. Wszystko, co istnieje dzisiaj na świecie, zaczęło się od pomysłu. Każdy budynek, który widzisz, każdy samochód, który przejeżdża ulicą, każda technologia, której używasz, najpierw narodziła się w czyimś umyśle. Nic nie bierze się z niczego. Najpierw jest obraz, a ten obraz przekształca się w rzeczywistość. Teraz pomyśl, jeśli to prawda dla wszystkiego wokół ciebie, dlaczego miałoby być inaczej z twoim życiem? Odkryłem to, kiedy zdałem sobie sprawę, że żyję uwięziony w rzeczywistości, której nie chciałem, ale którą sam stworzyłem. Wierzyłem, że nie mogę, że nie jestem zdolny, a moje życie dokładnie to odzwierciedlało. Zła praca, długi, brak perspektyw. Aż pewnego dnia ktoś powiedział mi, jeśli nie podoba ci się to, co się dzieje, zmień obraz, jaki masz w swoim umyśle. Początkowo myślałem, że to szaleństwo. Jak zmienić swoje życie, po prostu zmieniając swoje myśli. Ale byłem tak zmęczony życiem, jakim żyłem, że postanowiłem spróbować. I nie zacząłem od niczego innego, jak od kartki papieru. Zanotowałem dokładnie, jak chciałem żyć. Wizualizowałem to każdego dnia. Nie było łatwo, bo mój umysł nalegał, mówiąc, marzysz za duże, to nigdy się nie wydarzy. Ale kontynuowałem i coś zaczęło się zmieniać. Najpierw we mnie zacząłem wierzyć. Potem zaczęły pojawiać się okazje. Ludzie, których nie znałem, zgłaszali się z pomysłami, otwierały się drzwi. W mniej niż rok przeszedłem od zwykłej pracy do posiadania własnej firmy, która zarobiła ponad sto tysięcy dolarów. Bez wykształcenia, bez doświadczenia, bez szczęścia. Tylko dlatego, że stworzyłem ten obraz w swoim umyśle i wierzyłem w niego, dopóki nie stał się rzeczywistością. Teraz chcę, żebyś coś zrozumiał. Umysł jest jak projektor. Obraz, który włożysz do środka, pojawi się na ekranie twojego życia. Jeśli myślisz o niedostatku, żyjesz w niedostatku. Jeśli myślisz o obfitości, przyciągasz obfitość. Nie dlatego, że to magia, ale dlatego, że twoje myśli determinują działania, które podejmujesz, ludzi, z którymi się łączysz, a nawet okazje, które widzisz. To nauka. Psychologia już udowodniła, że to, na czym się koncentrujemy, rozszerza się. Ale pozwól, że zadam ci pytanie, jaki obraz projektujesz teraz?
Kiedy myślisz o przyszłości, widzisz siebie prosperującego czy zmagającego się z opłatami rachunków? Kiedy patrzysz w lustro, widzisz kogoś zdolnego czy kogoś ograniczonego. Bo ten obraz będzie rządził wszystkim. Bez względu na to, jak bardzo chcesz się zmienić, jeśli ten obraz pozostanie taki sam, twoje życie pozostanie takie samo. Teraz pomyśl o ludziach, którzy zmienili świat. Edison, zanim wynalazł żarówkę, o niej marzył. Walt Disney wyobrażał sobie imperium, kiedy wszyscy się z niego śmiali. Oprah Winfrey urodziła się w biedzie, ale stworzyła w swoim umyśle obraz tego, kim chciała być. A dziś jest jedną z najbardziej wpływowych kobiet na świecie. Nic z tego by się nie stało, gdyby uwierzyli w to, co widzieli wokół siebie. Uwierzyli w to, co widzieli w środku. I wiem, że możesz myśleć, ale ja nie jestem Edisonem, nie jestem Oprah. A ja ci mówię, oni też nie byli, dopóki nie zdecydowali, kim będą. Więc pytam, kogo ty wybierasz być? Bo uwierz mi, możesz wybrać. Możesz pozostać przywiązany do starego obrazu lub możesz zacząć teraz tworzyć nowy, pełen mocy, pewności siebie i możliwości. I nie myśl, że to fantazja. Wszystko, co istnieje, zaczęło się jako fantazja. Różnica między marzycielami a tymi, którzy osiągają sukces, polega na tym, że ci drudzy tak bardzo wierzą w to, o czym marzą, że przekształcają to w fakt. A ty możesz zrobić to samo. Teraz powiedz mi, gdybyś mógł włożyć dziś nowy obraz do swojego umysłu, idealny obraz pożądanego życia, jaki by on był? Pomyśl o tym, bo to klucz do zmiany wszystkiego. Zamknij oczy na chwilę i wyobraź sobie to ze mną, gdybyś mógł napisać swoje życie od nowa, bez ograniczeń, jakie by ono było. Gdzie byś mieszkał? Jaki samochód byś prowadził? Jak wyglądałaby twoja rutyna? Ludzie wokół ciebie, co byś czuł? Nie ma znaczenia, czy to wydaje się teraz niemożliwe lub odległe. Po prostu stwórz ten obraz. Widzisz? To pierwszy krok do zmiany wszystkiego. Dlaczego to działa? Ponieważ twój umysł nie rozróżnia tego, co jest realne od tego, co wyobrażone, kiedy emocjonalnie angażujesz się w pomysł. W ten sposób zaczynasz przeprogramowywać to, kto kontroluje, zastępując stare obrazy nowymi. Twoje życie jest odbiciem tego, co nosisz w swoim umyśle. Więc jeśli chcesz zmienić to, co jest na zewnątrz, zacznij od zmiany tego, co jest w środku. Chcę, żebyś robił to każdego dnia. Weź kartkę papieru i zapisz dokładnie, jak chcesz żyć, ale napisz to w czasie teraźniejszym, tak jakby to już się działo. Coś w rodzaju: jestem teraz taki szczęśliwy i wdzięczny.
Ponieważ mieszkam w niesamowitym domu. Mam swobodę finansową, moje życie jest obfite i dostatnie. Nie żałuj szczegółów. Opisz kolory, dźwięki, odczucia. Im bardziej to będzie wydawać się rzeczywiste, tym szybciej twój umysł to zaakceptuje. A oto coś bardzo potężnego. Czytaj to codziennie rano i wieczorem, a podczas czytania czuj, jakbyś już tak żył. Jeśli twój umysł powie, to kłamstwo, nie wierz mu. Kontynuuj. Bo powtórzenie tworzy wiarę, a wiara tworzy rzeczywistość. Tak przejmujesz kontrolę nad swoim umysłem. Teraz chcę dać ci wyzwanie. Nie jest opcjonalne, to zobowiązanie wobec siebie. Przez następne trzydzieści dni rób to bezbłędnie. Każdego dnia, rano i przed snem, wizualizuj i czytaj to, co napisałeś. A oto sekret, nie tylko czytaj, czuj, bo emocje to język, który rozumie podświadomość. Jeśli zrobisz to przez trzydzieści dni, coś się zmieni. Zaczynasz zauważać zbiegi okoliczności, okazje, pojawianie się właściwych ludzi. Zdasz sobie sprawę, że nawet nie wiedząc jak, rzeczy zaczynają się poruszać na twoją korzyść. Wiem, że możesz teraz myśleć, czy to naprawdę działa? A ja ci mówię, działa. Działa, ponieważ twój umysł jest jak magnes. Kiedy zmieniasz częstotliwość tego, o czym myślisz, zaczynasz przyciągać wszystko, co znajduje się na tej częstotliwości. I to nie magia, to prawo. To prawo przyciągania. Nie musisz mi teraz wierzyć, po prostu musisz to doświadczyć. Ale rób to poważnie, ponieważ większość ludzi nie potrafi zmienić swojego życia, ponieważ nie angażują się w coś tak prostego nawet przez trzydzieści dni. Teraz pomyśl, jeśli będziesz nadal robić to, co zawsze robiłeś, gdzie będziesz za rok? W tym samym miejscu. Ale jeśli zrobisz to przez trzydzieści dni, tylko trzydzieści dni, możesz zrobić pierwszy krok w kierunku życia, o którym zawsze marzyłeś. Więc powiedz mi, czy podejmujesz wyzwanie, bo kontrola zawsze była w twoich rękach. To zależy tylko od ciebie, czy ją odzyskasz. Jest prawo, które rządzi wszystkim we wszechświecie, a niewielu ludzi o tym wie. To prawo polarności. Wszystko ma dwie strony. Dzień i noc, gorąco i zimno, pozytywne i negatywne. A jeśli chodzi o twoje życie, oznacza to, że zawsze masz dwa wybory. Patrzeć na niedostatek lub obfitość, na problem lub rozwiązanie. Wydaje się to zbyt proste, prawda? Ale to ten wybór zmienia wszystko.
Powiem ci coś, co sprawi, że się zastanowisz. To, co dzieje się w twoim życiu, nie zależy tylko od okoliczności. Zależy od tego, jak wybierasz je interpretować. Jedna osoba traci pracę. Co robi? Może pomyśli, to koniec, moje życie jest zrujnowane. A ten pomysł przyniesie więcej strachu, więcej niepewności, więcej zamkniętych drzwi. Inna osoba przechodzi przez tę samą sytuację i myśli, to szansa, żeby zacząć coś nowego, coś większego. A ten pomysł przyciąga odwagę, pomysły, okazję. Jaka jest różnica? Nie to, co się stało, to jak umysł wybrał zareagować. Większość ludzi reaguje na negatywną stronę, nie zdając sobie sprawy, że istnieje pozytywna strona absolutnie wszystkiego, nawet w najtrudniejszych momentach. Kiedy dzieje się coś złego, możesz tego od razu nie rozumieć, ale w tym tkwi ziarno wzrostu. Jeśli spojrzysz na to z odpowiednią postawą, zobaczysz je. Ale jeśli skupisz się na tym, na co nie masz wpływu, pogrążysz się. Takie jest prawo. Powiedz mi teraz, co ostatnio wybierałeś? Myśląc o przyszłości, rozważasz możliwości, czy skupiasz się na wszystkim, co może pójść źle? Bo twoje myśli nie pozostają tylko w twojej głowie. Tworzą one uczucia, a uczucia determinują twoje działania. A twoje działania tworzą twoje rezultaty. Wszystko zaczyna się od tego wyboru. Pamiętam, kiedy zacząłem się temu przyglądać. Zdałem sobie sprawę, że przez lata wybierałem złą stronę. Ilekroć pojawiała się okazja, pierwszą myślą było, co jeśli się nie uda? Byłem zaprogramowany na negatyw i zgadnij, co przyciągnąłem? Jeszcze więcej sytuacji to potwierdzających. Kiedy zmieniłem swój wybór na jak to może zadziałać, moje życie zaczęło się zmieniać. Nie wiedziałem jak, ale zacząłem przyciągać ludzi, pomysły i ścieżki, których nigdy wcześniej nie widziałem. A oto prawdziwy przełom. Kiedy dzieje się coś złego, uśmiechnij się. Tak, dobrze słyszałeś. Uśmiechnij się i zapytaj siebie, jakie dobro w tym tkwi. Wiem, że to brzmi szalenie, ale całkowicie zmienia twoją wibrację. Przestajesz być ofiarą i stajesz się twórcą. To proste pytanie otwiera twój umysł na rozwiązania tam, gdzie kiedyś widziałeś tylko problemy. Teraz chcę, żebyś to zrozumiał. Nie możesz wybrać tego, co ci się przytrafia, ale możesz wybrać, jak zareagujesz. A ten wybór zadecyduje, czy będziesz żył uwięziony w negatywie, czy stworzysz niezwykłe życie. Pytanie brzmi, którą stronę wybierzesz od dziś? Już teraz coś w tobie się zmieniło. Zacząłeś kwestionować to, co uważałeś za prawdę przez całe życie. I wiem, że niektóre z moich słów mogły w tobie coś poruszyć, może nawet wywołać dyskomfort. I to dobrze.
Bo to znak, że wyzwalasz się ze starych programów i zaczynasz przejmować kontrolę. Ale pozwól, że ci powiem coś jeszcze. To, co usłyszałeś dzisiaj, to dopiero początek. To jak otwarcie drzwi do nowego świata, ale to, co znajduje się po drugiej stronie, wykracza daleko poza twoją wyobraźnię. Teraz, gdy rozumiesz, że twoja tożsamość to iluzja i że możesz wybrać, kim chcesz być, czas na kolejny krok. W następnym filmie pokażę ci coś, co może zmienić wszystko. Jak dostosować swoją częstotliwość, aby przyciągnąć dokładnie to, czego pragniesz. Pieniądze, możliwości, relacje. Wszystko zaczyna się od odpowiedniej częstotliwości. I obiecuję, kiedy to zrozumiesz, poczujesz, że wzniosłeś się na wyższy poziom świadomości. Więc nie zatrzymuj się tutaj. Idź dalej. Bo nie tylko oglądasz film, budujesz nową wersję siebie. I chcę być z tobą na kolejnym etapie tej podróży. Dziękuję, że tu jesteś, za poświęcony czas i energię na rozwój. Do zobaczenia w następnym filmie.